Glow up, princess, już nie wracam tam. Glow up, princess, to nie byłam ja. Kiedyś D M-y to były łzy, Seen pod moim „tęsknię”, no i to by było na dziś. TikTok mnie nie widział, feed bez hype, A teraz wchodzę z dripem jak na Grammy carpet high. Mówili: „Nie zasługujesz, jesteś basic as fuck,” A ja teraz lecę w F Y P high. Każdy swipe w moją stronę to aplauz, Zbudowałam siebie, to mój cause. Glow up, princess, już nie wracam tam. To, co bolało, to nie byłam ja. Patrzę w lustro, widzę queen, wiem, że jestem mocą, której brakowało w grze. Glow up, princess, już nie wracam tam. Glow up, princess, to nie byłam ja. Glow up, princess, widzę queen, wiem. Glow up, princess, jestem mocą na sto procent w grze. Jak Billy w Bad Guy, już nie mam lęku. Mood na savage, nie wracam do błędów. Co dzień robię drop jak Dua na scenie. Moja era, każdy to już czuje w przestrzeni. Nie zasługujesz, to nie twój czas. A teraz robię hit jak Travis na Blast. Nie ma już granic, to mój hype, mój vibe. To ja, queen tej gry, always on fire. Glow up, princess, już nie wracam tam. To, co bolało, to nie byłam ja. Patrzę w lustro, widzę queen, wiem, że jestem mocą, której brakowało w grze. Glow up, princess, już nie wracam tam. Glow up, princess, to nie byłam ja. Glow up, princess, widzę queen, wiem. Glow up, princess, jestem mocą na sto procent w grze. Każdy fit on point jak runway slay. Flex na Insta, raw, no fake face play. Nie szukam lajków, vibe w swym sercu mam jak Rosalia. Solo gram i wygrywam. Z dripem na feedzie scrollujesz mnie. Cyfrowy awatar to mój glow up trend. Sama steruję ten statek, to ja jak Tom Gregory krzyczę: never look back. Glow up, princess, już nie wracam tam. To, co bolało, to nie byłam ja. Patrzę w lustro, widzę queen, wiem, że jestem mocą, której brakowało w grze. Glow up, princess, już nie wracam tam. Glow up, princess, to nie byłam ja. Glow up, princess, widzę queen, wiem. Glow up, princess, jestem mocą na sto procent w grze. Princess, jestem mocą na sto procent w grze.